13 dzień listopada 2025 rok. No tutaj to filmiku ja jeszcze nie nagrywałam. Domki jednorodzinne, kabaty, niedaleko lasu kabackiego. No, <laughs> musiałam się tu skryć, bo zaczęło wiać. Cały dzień było spokojnie, spokojnie, to teraz musiało na koniec. No i powiem szczerze, no, tu jest tak ładnie oświetlone. O, piękne popołudniowe niebo. Powiedziałabym w kolorze atramentowym. No i proszę, niektórzy zmierzają wprost do swojego domku. A tutaj domki to niektóre, uhu, hu, hu, hu. Czasami się zastanawiam, czy ja bym chciała mieć taki właśnie. I przyznam się szczerze, że nie mam pewności. No naprawdę myślałam, że to będę sama. Ktoś idzie z walizeczką, ktoś przede mną, ktoś za mną. A tu proszę bardzo, jaka piękna zieleń. No taka zieleń, o, dobre by było zdjęcie. No ale do rzeczy, już o pogodzie wszystko, o tym, o alejce wszystko. No tak się jakoś mało tutaj swojo czuję. Powiedziałabym raczej nie swojo. No piękne chaty, po prostu. Nie wiem tylko jaka to jest ulica, bo ta, którą szłam, to się nazywa Wełniana, a ta, o Bóg mi świadkiem, że nie wiem. No dobrze, jak nie wiem, to się dowiem później, jak będę zawracać. A temacik do moich rozważań dzisiaj to jest arcyważny. Karmienie. No, karmienie to mi się kojarzy z karmieniem zwierzaków, jak ktoś ma. Po pierwsze. Po drugie, karmienie to mi się kojarzy, jak przychodzi czas na karmienie niemowlęcia. No, nie tak dawno mój Adaś był niemowlakiem, 2 lata temu. Śmignęło szybko, ciach, bach, nie wiadomo kiedy. No i po prostu karmienie. No, co tam karmienie? No, przecież człowiek jak zasiada do śniadania, obiadu czy kolacji, to przecież nie nazywa tego karmieniem. No, to jest rzecz oczywista. Ale dzisiaj to słowo się do mnie przyczepiło. I tak naprawdę, no, mówione jest o tym przy różnych okazjach. O, jaka tutaj ciemnica, proszę bardzo. No, ale tu nikt pieszo nie chodzi, to wszyscy prawie samochodami podjeżdżają. No, ale wracając, karmienie. Czym się człowiek karmi cały dzień? No, nie mówię tylko o tym, co je, a to nie jest bez znaczenia. Okazuje się, sama tego doświadczam, że Każdy powinien dostosować swój sposób jedzenia do siebie, do swoich dolegliwości, do swoich bolączek, a jeżeli coś zaczyna szwankować, a ty, człowieku, ciągle trwasz przy tym samym, no to może trzeba coś zmienić. Ja takiej zmiany dokonałam, tak, przyznaję się, przyznaję się. Oczywiście, całe życie się szamotałam z insulinoopornością, a teraz wychodzę na prostą. O, tak, bo zastosowałam różne zmiany w moim sposobie odżywiania się. Słodycze sporadycznie albo wcale. Warzywa, owoce, umiarkowana ilość i to najlepiej. No wszystko to zabrać mi rodzeń. No dobra, już powiedziałam, co wiedziałam. Dwóch lekarzy, którzy sensownie doradzają, a nie dość, że sensownie doradzają, to jeszcze mają sukcesy w postaci wyleczonych pacjentów, czyli karmienie się odpowiednim jedzeniem jest arcyważne, ale nie mniej ważne, a może nawet ważniejsze jest to, czym się człowiek karmi przez cały dzień, co wrzuca do swojej głowy, jakie zewnętrzne posiłki docierają do jego głowy, do jego duszy. Bo to wszystko się przetrabia na to, kim się jest, jakie się ma życie, jak to życie wygląda. O, ja taka stęskniona za pustymi alejkami. No to proszę, to mam pustą alejkę. A tam zmykam stąd, wcale mi się nie podoba. No tak czy inaczej, to czym się karmimy cały dzień ma ogromne znaczenie. Jacy ludzie do nas mówią, z jakimi ludźmi rozmawiamy, czego słuchamy, w co wierzymy, a w co nie, co czytamy, jakie informacje zasilamy swoją uwagą. I to wszystko ma niesamowite znaczenie. A jak poznać, czy to, czym ja się karmię, to mi sprzyja albo nie? Jakie to jest proste. Ha, ha, ha. Jakie to jest proste. Po owocach to można poznać. Po jakich owocach? A po moim samopoczuciu. A po tym, co siedzi w mojej głowie. Czemu poświęcam moją uwagę, mój czas? Czy jestem radosna? Czy szarpie mnie od środka jakaś lękuwa? I tak dalej, i tak dalej. No to jest taki prosty teścik na to wszystko. I nie ma się co oszukiwać, że jest inaczej. Jeśli o Jeśli o swoim życiu mogę powiedzieć, jak ja pięknie żyję. Jestem szczęściarą. Dobrze się czuję ze sobą, dobrze się czuję z innymi ludźmi. To znaczy, że karmię się tym odpowiednim pokarmem. A konsekwencją tego jest moje zadowolenie, moje sensowne myślenie, moje uczucia, moje działania, to jak postrzegam świat, siebie, ludzi i tak dalej, i tak dalej. To jest coś tak niesamowicie istotnego. I tak na chwilę bieżącą i na codzienność czasami się o tym zapomina. I pakuje człowiek do tej swojej głowy, do tej swojej duszy to, co mu nie służy. A to potem owocuje. Zawałem, udarem, wrzodami żołądka, złym samopoczuciem, bezsennością. I co tam jeszcze człowiek chce? Tymi dołkami, tymi lękami, tymi różnymi depresjami i tak dalej, i tak dalej. A kiedy ktoś komuś udzieli rady, człowieku, zatrzymaj się, nakarm się tym, co piękne. Pobądź z naturą za pan brat. Poszukaj pięknych ludzi. Próbuj odnaleźć piękno w sobie, bo ono tam jest. I zawsze zwracaj się do swojego wnętrza. Proszę, jak się wyuczyła. <laughs> Ale to jest najprawdziwsza prawda. I nie ma, nie ma, nie ma lepszej. Prawda, prawda, jeszcze raz prawda. To, czym się człowiek karmi, tym jest. Jeśli karmię się radością, życzliwością, dobrym słowem, dobrym nastrojem, dobrą energią, brakiem oporu, zaufaniem, to przecież świat jak lustro. Wszystko mi to odbija. Haha, ale się wyuczyłam, przygotowałam się do lekcji. Tak czy inaczej, karmienie. To warto na to zwrócić uwagę i przypatrzyć się swojej codzienności. Jednemu za drugim, jeden za drugim dzień, jaki on jest. Czy przeszkody są dla mnie tragedią?
Jak wychodzę z dołków? Jak wychodzę z tego niestrawionego albo z tego, co było ciężko strawne? No właśnie, to są dobre pytania. Człowiek każdy powinien sobie takie pytania zadawać każdego dnia i pilnować tego, czym się karmi. I nikt tego za nas nie zrobi. Kompletnie nie ma nikogo, kto to za nas może zrobić. No proszę, przechodzę tyle razy koło tego miejsca, a nie wiedziałam, że <laughs> Ustronie, tak się nazywa ta ulica. Pięknie, ale to Imperium Kabackie, a to już mi się mniej podoba. No, niech będzie. Kabaty, żeby zaraz Imperium. No, a wracając do podsumowania. Karmienie. Najlepiej przez cały dzień zważać bacznie na to, czym się karmimy. Pilnować tego jak oka w głowie. Bo chyba nie ma chyba ważniejszego zadania do wykonania. I być ciągle tym poszukującym, który szuka, szuka tego najodpowiedniejszego posiłku, najodpowiedniejszej strawy. No dobra, to wszystko w tym temacie. Jakiś dzidziuś niezadowolony. Ciekawe, czym go nakarmili. Pięknego, spokojnego, radosnego wieczoru z taką refleksją właśnie, że to, czym się karmimy, jest arcyważne.